Szanowni Państwo, serdecznie Państwa witam. Przede wszystkim na początek chciałabym podziękować organizatorom za zaproszenie mnie, jednak inne obowiązki służbowe nie pozwoliły mi być dzisiaj z Państwem. Dlatego też ustaliliśmy, że w innej formie opowiem o tym, co robimy w Radowie Małym. Jestem dyrektorem szkoły podstawowej od 16 lat. Pracuję w środowisku dotkniętym wieloma problemami społeczno-gospodarczymi. Niemniej jednak trudna sytuacja i gospodarcza, i finansowa, i społeczna gminy nie spowodowała zniechęcenia nas wszystkich do podejmowania wyzwań i nowych, trudnych rozwiązań dla edukacji, do poszukiwania tych rozwiązań. Jestem tutaj dzisiaj też po to, żeby powiedzieć Państwu, że tak naprawdę każdy dyrektor szkoły, każdy nauczyciel, każda szkoła w Polsce, bez względu na system prawny, jaki w danym momencie obowiązuje, nie może powiedzieć, że nie da się. Uważam i mam na to dowody, że da się zmieniać szkołę w każdej rzeczywistości, w bardzo dużym mieście, w małych miasteczkach i na wsiach. To, co dzieje się w naszej rzeczywistości, zależy przede wszystkim od nas. To my decydujemy, jak wygląda nasza klasa, szkoła i nasze środowisko. System prawny, wszystkie nie da się oczywiście istnieją, ale tak naprawdę nasza determinacja, przekonania i to, co chcemy zrobić, zależą przede wszystkim od nas. Dlatego chciałam Państwu o tym opowiedzieć. Myśląc o zmianach w polskiej oświacie, w polskiej szkole, trzeba mieć dużą świadomość tego, że szkoła, każda szkoła wzrasta w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym środowisku, jest otoczona, obrośnięta, zanurzona, jak Państwo sobie wolicie o tym myśleć, różnymi uwarunkowaniami i to generuje też różne potrzeby, wyzwania i zadania dla szkoły. Tak czy owak, bez względu na to, gdzie się znajdujemy, jaką będziemy mieli wizję zmiany, trzeba pamiętać o kilku ważnych rzeczach, żeby być skutecznym i doprowadzić zmianę do końca. Nie ma nic gorszego, kiedy nie mamy własnej tożsamości pedagogicznej. To właśnie nasze przekonania, to, co drzemie w nas w środku, pomoże nam budować nowoczesny model i nowoczesną szkołę. Ktoś powie, tylko przekonania i już wystarczy? No oczywiście, że nie. Niemniej jednak, jeśli się nie poukładamy Jeśli się nie poukładamy sami ze sobą, trudno nam będzie w ogóle wpływać na jakiekolwiek zmiany. Pierwsza podstawowa rzecz to uwierzenie w to, że mogę. Że mogę mieć własny warsztat pracy, że mogę mieć pomysł i mieć wpływ na własną rzeczywistość. To jest podstawowa rzecz do działania. A więc przekonania, na co się zgadzam, z czym się nie zgadzam i nigdy nie zrobię. To w Radzie Pedagogicznej, w szkole, z uczniami, z rodzicami powinno być opowiedziane i przegadane na początku. Druga kolejna rzecz to pomyślenie o tym, co my tak naprawdę chcemy robić. Jakże często słyszymy w szkołach: o Boże, muszę, muszę zrobić to, muszę zrobić tamto, muszę zrobić jeszcze ileś kolejnych rzeczy. To muszę bardzo często przeszkadza nam w pracy. My w Radowie pomyśleliśmy o tym, co chcemy robić, co lubimy, co wynika z nas. Dlatego też na początek wyszukaliśmy pasje, czyli nasze zainteresowania, nas nauczycieli, nas pedagogów. Oczywiście wiem, że szkoła jest dla ucznia, mam tego świadomość, ale nauczyciel, sfrustrowany nauczyciel nie będzie budował dobrej szkoły dla uczniów. A zatem myślenie równocześnie o tym, żeby szkoła była dla uczniów i żeby była dla nauczycieli, jest też warunkiem koniecznym do jej rozwoju. Pomyśleliśmy sobie o tym, jakie mamy pasje, co lubimy robić i do tych pasji zaczęliśmy tworzyć warsztat pracy, w którym codziennie się odnajdujemy. Towarzyszyła nam też bardzo duża wrażliwość. Nauczyciel nie może być obojętny na to, co dzieje się w środowisku. Nauczyciel powinien być wrażliwy, powinien być takim czujnikiem tego, co się dzieje dookoła. Mało tego, nauczyciel powinien wybiegać w przyszłość, pomyśleć o uczniu, nie o osobie, która będzie zdawała egzamin zewnętrzny, tylko pomyśleć o uczniu, który będzie wyruszał w świat, wyposażony przez nas, przeze mnie nauczyciela, przez szkołę, w konkretne umiejętności i wiedzę, z której będzie korzystał całe życie. Zatem, jeśli masz tożsamość pedagogiczną, możesz odważnie budować nowe modele dla edukacji, nowe rozwiązania, własne rozwiązania. I proszę mi uwierzyć, że da się, że to jest możliwe w każdej rzeczywistości. Budując naszą szkołę, musieliśmy sobie odpowiedzieć na wiele ważnych pytań. Po pierwsze, po co przychodzi dziecko do szkoły? Po drugie, dla kogo jest ta szkoła? A po trzecie, z jakimi problemami musimy się uporać, żeby w ogóle myśleć o dydaktyce i wiedzy szkolnej.
Kiedy zaczęliśmy budować szkołę w 2002 roku, nasza gmina była dotknięta bezrobociem. Ono sięgało 56% i ludzie właściwie nie myśleli o edukacji. Dla nich to, co my robimy w szkole i szkoła sama w sobie nie była niczym ważnym, bo wiedzieli, że nawet jeśli ich dzieci skończą bardzo dobrą szkołę, to i tak nie będą miały pracy. Szkoła wtedy była takim pomostem, takim miejscem, gdzie dziecko miało czuć się dobrze. Pomyśleliśmy wtedy, że powinniśmy się na początek zająć wychowaniem, ale nie takim wychowaniem, które miało porządkować uczniów, wdrażać ich do nowych zasad, do tego, żeby oni byli karni, zdyscyplinowani, tylko bardziej wychowaniem ku temu, aby ich inteligencja emocjonalna, ich rozwój był harmonijny, aby dać im takie umiejętności i taką wiarę i przekonanie w siebie, że ja mogę, że to, że jestem w takiej sytuacji, nie jest rzeczą na stałe. Dużo pracowaliśmy nad tym w ramach wychowania, nad tym, aby uczniowie w szkole czuli się dobrze. I wcale nie chodzi o to, żeby oni się czuli dobrze bez pracy, ale żeby oni czuli się dobrze, mieli siłę do podejmowania wyzwań, ale też ciężko pracowali każdego dnia. Zadbaliśmy o zmianę klimatu szkoły, o to, żeby szkoła była ładna, ładna, dobrze wyposażona, aby jakość tego, co proponujemy naszym uczniom, miało najwyższy i najlepszy poziom. Po co? Ano po to, że one, te nasze dzieci, przyjeżdżały ze środowiska, które było w trakcie dewastacji. Rozwalone gospodarstwa rolne, brak środków na proste rzeczy, pomalowanie zwykłych przystanków. Szkoła miała być miejscem radosnego przeżywania tego bycia tutaj i chęci rozwijania się. Druga rzecz, jaka nas interesowała, to to, w jakie kompetencje wyposażyć naszych uczniów, co im dać, żeby oni mogli dobrze się rozwijać, żeby mieli odwagę podejmować wyzwania, wyruszyć w świat, wyjechać do innych szkół. I właśnie takie kompetencje jak odwaga, jak twórcze rozwiązywanie problemów, ale również takie jak mówienie, słuchanie, dyskutowanie, praca w grupie, zaczynanie i kończenie czynności, branie odpowiedzialności za to, co się ze mną dzieje, towarzyszyły nam przy tworzeniu modelu szkoły. Zastanawialiśmy się, jak to kształtować każdego dnia, jak to robić. I wtedy powstał pomysł stworzenia tak zwanych pracowni tematycznych.
Pracownie tematyczne to takie miejsce, w którym nauczyciel i uczeń mógł się rozwijać, zdobywać kompetencje. To miejsce, w którym dydaktyka i umiejętności szkolne nie były lekceważone, nie są lekceważone, ale przede wszystkim dzięki tym pracowniom możemy rozwijać kompetencje naszych uczniów. W szkole mamy takich pracowni 12. Dzisiaj pokażę Państwu kilka, nie pokażę wszystkich, z nadzieją na to, że zdecydujecie się Państwo nas odwiedzić, zobaczyć, jak to działa i funkcjonuje. Wszyscy odwiedzający nas ludzie pytają, a skąd na to kasa? Pewnie macie bogaty organ prowadzący. Otóż nic bardziej mylnego. Jesteśmy w środowisku, w którym gmina bardzo wspiera nas w naszych działaniach, cieszy się z naszych osiągnięć, niemniej jednak mamy tak samo subwencje jak każda szkoła i tylko subwencje na nasze działania. Trzeba było znaleźć inne rozwiązania na to, jak zarabiać pieniądze na rozwój edukacji w gminie Radowo Małe, ale też i realizowanie marzeń o szkole. Założyliśmy Stowarzyszenie Wolnych Inicjatyw Społecznych, które pozwala nam pozyskiwać środki z różnych źródeł.
Mamy, proszę Państwa, produkt. Z edukacji zrobiliśmy produkt. Mamy dużą markę w Polsce i nie tylko. Ludzie wiedzą o tym, że jest szkoła w Radowie Małym i że mamy model, który możemy zaprezentować. Zapraszamy do kontaktu. Chętnie zaprosimy Państwa na wizytę studyjną, na warsztaty szkoleniowe do siebie, ale też możemy odwiedzić Was w Waszych placówkach. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, może w Radowie Małym.